Czas biegnie szybko i samej mi trudno uwierzyć, że to już 14. edycja targów opakowań Packaging Innovations. Po raz 14 spotykamy się w Warszawie na tych targach i mimo pandemii, mimo trudnych czasów nie poddajemy się. Impreza przetrwała, impreza żyje, impreza się rozwija. Owszem, no możemy troszeczkę narzekać, że w tym roku jest nas na targach trochę mniej niż w roku 2019, ale to jest tylko kwestia czasu. W przyszłym roku na kolejnej edycji, 15. edycji targów Packaging Innovation na pewno wrócimy już do wielkości i rozmachu, jakim cieszyliśmy się przed pandemią. W tym roku na 14. edycji targów gościmy prawie 100 wystawców. Głównie z Polski. Niestety nie dopisali nam wystawcy zagraniczni. No jest to trochę zrozumiałe, ponieważ po wybuchu wojny w Ukrainie większość wystawców zagranicznych niestety nam się z targów wycofała, ale obiecują, że wrócą w roku przyszłym, więc na pewno tak się stanie. Goszczą u nas w tym roku naprawdę czołowe firmy oferujące opakowania z bardzo ciekawymi produktami, z bardzo specyficzną formą opakowań, głównie nastawionych, głównie ekologicznych, głównie nastawionych na poszanowanie dla ekologii, dla środowiska, co w tej chwili jest oczywiście najbardziej istotne. I te firmy oferujące właśnie takie ekologiczne opakowania cieszą się tutaj, jak obserwujemy, największym zainteresowaniem.
Chcę Państwu pokazać przede wszystkim to, co wprowadziliśmy niedawno, nasze nowości. Między innymi prezentujemy nową linię Paris Line. Są to przede wszystkim butelki przeznaczone dla przemysłu kosmetycznego. Tak samo przedstawiamy dla Państwa słoiki z linii Provence Line. Są to 4 nowe pojemności. Słoiki będą dostępne w przeciągu 2 kolejnych tygodni. Mamy również całkowicie nową rodzinę butelek. Jest to rodzina Cyrobo Family. Jest to bardzo podobna rodzina do opakowań butelek cylindrycznych, aczkolwiek różniąca się troszeczkę designem. Jesteśmy producentem również opakowań z recyklatu. Tak jak tu Państwo mogą zobaczyć, za mną jest ściana specjalna taka dla klientów, którzy mogliby troszeczkę zasięgnąć wiedzy. Proponujemy Opakowania z recyklatu od 25%, 30, 50, 75, 100%.
W tym roku prezentujemy dwie osobne strefy. Pierwsza strefa to strefa ekorozwiązań, gdzie prezentujemy m.in. etykiety wyprodukowane na bazie lnu, trzciny, konopi. Natomiast druga strefa to strefa personalizowanych opakowań i etykiet. I tutaj pokazujemy rozwiązania totalnej personalizacji, wykorzystujące chociażby technologię HP Mosaic i HP Collage. Oprócz tego mamy pewne nowości, których myślę nie ma konkurencja. Jesteśmy jedyną firmą w Polsce etykietującą, która wykorzystuje także rozszerzoną rzeczywistość w opakowaniach i tego typu rozwiązania pojawiły się także w tym roku na naszym stoisku.
Sytuacja polskich opakowań, pomimo kryzysu, który jest w skali nie tylko Polski, ale całego świata, jest bardzo pozytywna. Nasze opakowania charakteryzują się ciągłym przyrostem PKB w granicach ponad 6%. To biorąc pod uwagę na obecną sytuację jest bardzo pozytywnym wnioskiem. W sumie dajemy produkcję w skali kraju ponad 44 miliardy złotych. To jest bardzo ważną sytuacją.
Tradycyjnie odbywa się cały cykl prezentacji, wykładów, workshopów prowadzonych przez najbardziej wybitne postaci branży i specjalistów w swoich dziedzinach, zarówno prawników, jak i marketingowców, jak i kreatorów i designerów. Wszystko poświęcone nowym trendom w opakowaniach w branży opakowań. I widać, że te spotkania, te prezentacje cieszą się ogromnym zainteresowaniem zwiedzających. Stałym elementem naszych targów jest oczywiście strefa studenta, czyli konkurs dla wspaniałej młodzieży, bo podziwiamy co roku kreatywność i pomysłowość młodych, młodych designerów. Są to studenci, którzy przedstawiają swoje prace, swoje opakowania, swoje pomysły na opakowania jury, które kwalifikuje najpierw ich pracę do finału targowego. W tym roku mieliśmy kilkadziesiąt zgłoszeń, z których zostało wybranych 13 i te osoby z tymi produktami, z tymi opakowaniami zostały zaproszone na targi. Tutaj na targach prezentują swoje dzieła, swoje projekty i znajdują odbiorców. To jest clue tego konkursu, bo rzeczywiście zwiedzający tutaj zawierają z nimi normalne umowy. Naprawdę ci studenci znajdują odbiorców na swoje opakowania.
Jest to projekt Na zestaw szkolny dla dzieci, który zawiera w sobie kredki, linijkę, ołówek, ostrzółkę oraz gumkę. Pomysł na projekt zrodził się tak naprawdę z ankiety, którą przeprowadziłem wśród rodziców dzieci, w której badaniu jak gdyby było podjęte takie tematy jak zainteresowanie, integracja oraz użytkowość danego opakowania. I reasumując wszystkie inne tematy, które jak gdyby zebrałem sobie do jednej całości, temat szkolny wydał mi się najbardziej interesujący w przedziale wiekowym dzieci 6+.
Zgłosiłam się tutaj na konkurs z projektem opakowania na zabawkę edukacyjną z funkcją rozwijającą wyobraźnię, gdzieś tam kreowania tej historii poprzez dziecko. To są heksagony pokryte kilkoma warstwami laminatu. Na magnesy neodymowe łącząc się, tworzą taką planszę, po której dziecko może rysować, dorysowywać właściwie do już istniejących elementów swoją własną, unikatową, zabawną historię. Nazwa Humokreski jest moją autorską nazwą. Kreski dlatego, że kreślimy, a wywodzi się od w ogóle słowa humoreski, czyli taka zabawna historyjka z fajną puentą.
Chciałam Państwu zaprezentować biodegradowalne opakowanie inteligentne. Jest ono wykonane z chitozanowo-skrobowej folii z dodatkiem kurkuminy wyekstrahowanej z kurkumy. Jest to folia, która nadaje się do produktów spożywczych suchych oraz do produktów spożywczych, które mają więcej wody, i na przykład ryba i mięso, ponieważ może ona sygnalizować trwałość produktów spożywczych oraz może nam mówić, czy ten produkt się zepsuł.
Dzisiaj już zapraszamy na za rok, na 15. edycję targów Packaging Innovation, która się odbędzie na samym początku czerwca, 1 do 2 czerwca, czyli też w Dzień Dziecka przyszłego roku. Zapraszamy.